Cześć, jesteśmy właśnie po konferencji Apple'a, która odbyła się czternastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować taką pigułę informacyjną, czyli powiedzieć, jakie produkty zaprezentowano, jakie one oferują nowości, co się zmieniło, co się nie zmieniło, które plotki się potwierdziły. Zatem zapraszam. Niektóre produkty, o których będę dzisiaj mówił, już można zamawiać i pamiętajcie, że możecie je kupić także na Allegro. Jeżeli te produkty już będą dostępne na aukcjach, to odpowiednie linki znajdą się w opisie tego filmu. I tak na wstępie muszę już powiedzieć, że ta konferencja Apple'a nie była jakaś rewolucyjna, moje serduszko podczas niej nie zabiło jakoś znacznie szybciej, ponieważ mamy tutaj do czynienia nie z jakimiś zupełnie nowymi produktami w zdecydowanej większości, tylko z ewolucją dotychczasowych sprzętów. Pierwszym zaprezentowanym sprzętem był tani iPad i tak naprawdę nie zmieniło się tutaj prawie nic, a jednocześnie troszkę się zmieniło. Już tłumaczę, o co chodzi. Mamy tutaj bowiem do czynienia z tą samą formą co do tej pory. Czyli mamy dosyć grube ramki, zupełnie jak nie przystoi w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a zaraz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Mamy Touch I D pod ekranem, mamy wyświetlacz I P S-owy dziesięć przecinek dwa cala i tak naprawdę największe zmiany to jest po pierwsze zastosowanie procesora Apple A trzynaście zamiast Apple A dwanaście, więc mamy tutaj całkiem spory skok wydajnościowy. No i do tego jeszcze, e, zastosowano tutaj więcej pamięci, bo do tej pory bardzo narzekałem, że te iPady mają za mało pamięci w bazowej wersji, bo mają trzydzieści dwa gigabajty i żeby działały normalnie, to najlepiej dopłacić do takiego z pamięcią sto dwadzieścia osiem gigabajtów. A teraz Apple to zmienia i właśnie bazowe iPady będą mieć aż sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci. No i można by powiedzieć, że cena tego nowego iPada się nie zmieniła, bo nadal wynosi trzysta dwadzieścia dziewięć dolarów, jednak wszyscy wiemy, co ostatnio dzieje się z kursem walut, zwłaszcza złotówki względem dolara oraz euro, więc spodziewaliśmy się, że polska cena tego gadżetu wzrośnie i tak też się stało, więc nowy iPad nie kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych jak jego poprzednik, tylko tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Drugim produktem jest także iPad i to jest zupełnie inny iPad, bo mamy tutaj do czynienia z nowym iPadem mini. I w wielkim skrócie, żeby Wam naprawdę bardziej obrazowo przedstawić, to ja mam tutaj zeszłorocznego iPada Air. Mam tego iPada, ten ładny z tymi krawędziami, które są takie płaskie, już wyglądają jak w iPhone'ach dwanaście, już te ramki troszeczkę ładniejsze, Touch I D nie pod ekranem, tylko tutaj w tym miejscu, głośniki stereo i tak dalej, więc jak mamy tego iPada mini, to jest dokładnie ten iPad Air, można powiedzieć, tylko on ma ekran osiem przecinek cztery cala zamiast dziesięć przecinek dziewięć cala jak tu, więc jest od niego po prostu zauważalnie mniejszy. Będzie od niego też szybszy, bo tutaj mamy procesor Apple A czternaście, a w tym modelu mini zastosowano procesor Apple A piętnaście.
I większość osób z naszej redakcji mówi, że jaki ładny, jaki cudowny, ja to bym taki kupił, on jest świetny. A ja mam trochę inne odczucia, bo moim zdaniem, mimo że nie miałem go w rękach, to będzie sprzęt troszeczkę za mały jak na pełnoprawnego iPada, po prostu będzie trochę zbyt mały na normalny tablet, a z drugiej strony ja korzystam z tego iPada Aira, no i ja widzę tutaj niedociągnięcia, że pod niektórymi względami nawet ten stary design jest lepszy od tego. To Touch I D z boku nie jest tak wygodne, jakby się mogło wydawać. Poza tym to jest bardzo dobry tablet, żeby nie było. Ale nie do końca wiem, po co kupować tego iPada mini, kiedy można za mniej pieniędzy mieć iPada po prostu zwykłego, tego najprostszego, albo kiedy można dopłacić i mieć iPada Pro albo iPada Air, tak jak ja. Moim zdaniem produkt troszkę bez sensu, ale żebyście się nie sugerowali tylko moim zdaniem, to pamiętajcie, że większość osób się nim jara. Kolejnym pokazanym sprzętem był Apple Watch i tutaj było naprawdę mnóstwo plotek, bo się mówiło, że zupełnie nowy design, że te ramki będą już takie właśnie płaskie, jak w iPhone'ach, jak w tych nowych iPadach, że będzie wyglądał zupełnie inaczej, a tymczasem zaprezentowano ten nowy zegarek i on w sumie wygląda bardzo podobnie do poprzedniego, można by powiedzieć, że wręcz tak samo, gdyby nie ekran, który ma teraz znacznie cieńsze ramki. I Apple mówi oczywiście, że to jest rewolucja, że to o dwadzieścia procent więcej miejsca, że w ogóle ten zegarek wygląda lepiej, że jest bardziej odporny i tak dalej. No ale jednak mimo wszystko, no muszę Wam powiedzieć, że ja tego aż tak bardzo nie czuję. Jasne, jeżeli mieliście Apple Watcha cztery albo nie daj Boże trzy i chcecie zmienić sobie zegarek na nowy, to ten właśnie Apple Watch siedem powinien być spoko, ale z drugiej strony powiedziano tylko, że on będzie bardziej wytrzymały. Oczywiście powiedziano, że znacznie bardziej, ale wiadomo, jak to w przypadku producentów elektroniki jest, więc pewnie tylko trochę bardziej. Powiedziano, że wytrzymuje pył, że wytrzymuje wodę w każdych warunkach, że nawet morską. Klipy były, że ludzie sobie na deskach pływali z tymi zegarkami, więc to w sumie mi się podoba, ten nowy ekran też mi się podoba, ale gdybym miał Apple Watcha pięć, sześć albo S E, to w ogóle bym nie widział powodu do zmiany. A przypominam, że wcześniej zapowiadano, że w nowych zegarkach Apple'a znajdzie się nawet alkomat, czyli coś no bardzo, co by się nam Polakom przecież przydało. No i skoro już mówimy o rzeczach, które Polakom by się przydały, ich nie będzie, no to w Polsce nadal nie jest dostępna usługa Fitness Plus, a szkoda, bo wygląda bardzo fajnie. Mówiąc o tym Apple Watchu, też muszę zastanowić się głośno, że na tych konferencjach Apple chyba specjalnie robi tak, że nie odróżnia zbytnio nowości sprzętowych od programowych, więc na przykład do tej pory nie wiem, które nowe tarcze będą dostępne tylko na nowym zegarku, a które będą dostępne na starym.
Wiadomo, po co to robi, żeby użytkownik oglądał i myślał, o kurde, ile tutaj tego jest, to ja muszę kupić nowy zegarek, a później wychodzi ta polityka Apple'a, ta jej dobra część, kiedy się okazuje, że większą część tych funkcji dostają też starsze sprzęty za pomocą update'ów. Więc jeżeli oglądacie takie konferencje, to proszę pamiętajcie o tym, bo tak naprawdę jeżeli napalacie się na iPhone'a, iPada, Apple Watch albo inny sprzęt, to możecie napalać się ze względu na funkcje, które jednak będą dostępne nawet w waszym starszym urządzeniu i warto o tym pamiętać. No i właśnie po tych iPadach i zegarkach przedstawiono to, na co wszyscy czekali, czyli nowe iPhony. Zaczęto od modeli podstawowych, czyli iPhone trzynaście oraz iPhone trzynaście mini. I tak na początek powiedziano, że w sumie iPhone trzynaście to iPhone trzynaście, iPhone trzynaście mini to taki iPhone trzynaście, tylko po prostu mniejszy, czyli tak samo jak w przypadku modeli zeszłorocznych. A względem modeli zeszłorocznych zmienia się przede wszystkim to, że mamy tutaj mniejszego notcha o dwadzieścia procent, czyli mamy też więcej przestrzeni na ekranie. Ten notch nadal jest duży jak na standardy obecne, ale fajnie, że robi się po prostu mniejszy. Poza tym w nowym iPhone'ie mamy takie kosmetyczne nowości, można powiedzieć, bo nie ma tutaj czegoś, że się robi wow, bo mamy nowy procesor Apple A piętnaście i Apple mówi, że o, ten procesor to jest dużo szybszy od poprzedniego, a tak naprawdę jak macie iPhone'a dwanaście, jedenaście, nawet dziesięć S, to ten procesor Wam wystarcza. Apple mówi, że mamy jaśniejszy ekran. Spoko, no pewnie ktoś dostrzeże, jak będzie miał dwa iPhony, starego i nowego obok siebie, ale tak normalnie to nie. Apple mówi, że jest większy akumulator. No w sumie też spoko, ale później jak przychodzi co do czego, to mówią, że iPhone trzynaście mini będzie działał o godzinę trzydzieści od iPhone'a dwanaście mini, a iPhone trzynaście dwie i pół godziny od iPhone'a dwanaście. Więc pamiętajmy, że to są czasy czuwania, można powiedzieć, a raczej takiego użytkowania mieszanego, gdzie troszeczkę korzystamy, ale większość czasu to smartfon leży na stole i czuwa, więc jeżeli chodzi Wam o po prostu czas na ekranie, to moim zdaniem te różnice można spokojnie podzielić przez trzy albo i więcej. Po prostu warto o tym pamiętać, że te różnice nie są tak duże, jak mówi producent. I tak naprawdę można by powiedzieć, że to już jest wszystko, no bo też mamy lepsze aparaty, bo o tym zwykłym aparacie to nie mówiono prawie nic, głównie dlatego, że te aparaty w nowych smartfonach już są tak absurdalnie dobre, że tam się nic nie da poprawić. Ale powiedziano, że poprawiono aparat szerokokątny, który do tej pory był troszeczkę zaniedbany. I skoro nie da się poprawić zbytnio zdjęć, które są już bardzo ładne, no to da się poprawić filmy. No i właśnie w nowych iPhone'ach trzynaście pojawi się taki tryb filmowy specjalny, gdzie będziemy mieli jeden plan ostry, drugi będzie rozmyty, trochę jak widzieliśmy w Oppo Reno sześć Pro, który niedawno trafił na rynek. No i dodatkowo tę ostrość będzie można swobodnie zmieniać, będzie się dało swobodnie przełączać między punktami ostrości na różne sposoby i to ma właśnie dawać bardzo filmowe efekty. Apple podczas swojej konferencji zaprezentował takie klipy, No i muszę przyznać, że jeżeli to nie było udawane i faktycznie nagrane tylko iPhone'em, no to wygląda to po prostu spektakularnie, ale nie oszukujmy się, każdy z nas użyje tego góra kilka razy, więc chyba nie warto się tym przejmować. Jednak podejrzewam, że najważniejszą nowością w iPhone'ach trzynaście względem iPhone'ów dwanaście to będzie fakt, że na wyspie aparatów te aparaty są ułożone inaczej, więc jak wyciągniecie iPhone'a trzynaście, to będzie widać, że wy macie nowy smartfon, a nie jakiś staroć. I w ogóle nie powiedziano, dlaczego zmieniono to ułożenie aparatów, więc ja podejrzewam, że Apple po prostu miał taki zamysł, że wiedzieli, że dla wielu osób ten aspekt wizualny tego, że widać, że mamy najnowszy smartfon, jest bardzo ważny i właśnie z tego powodu zmieniono ten układ aparatów. Wielu nowości nie ma także w modelach iPhone trzynaście Pro oraz iPhone trzynaście Pro Max, gdzie jest iPhone trzynaście Pro, a Pro Max to jest większy iPhone trzynaście Pro, czyli w sumie tak jak do tej pory. Moim zdaniem najważniejszą nowością jest tutaj zastosowanie ekranu sto dwadzieścia herców, przy czym warto zaznaczyć, że będzie to sto dwadzieścia herców, ale adaptacyjne, czyli smartfon będzie za nas decydował, czy potrzebujemy dużej płynności, na przykład w grach albo podczas przewijania tekstu, czy może po prostu patrzymy się sobie na ekran i tyle i nic na nim nie robimy, bo czytamy na przykład jedną stronę książki. No i wtedy będziemy mieć dziesięć herców na przykład, bo skoro i tak się nic nie rusza, to żadna różnica, a energia będzie lepiej wykorzystywana. I wiele osób się martwiło, czy właśnie ten tryb nie będzie bardzo mocno zżerał energii, więc z jednej strony dzięki temu, że jest adaptacyjny, to nie. Jednak z drugiej pamiętajmy o tym, że iPhone trzynaście Pro ma taką samą obudowę jak iPhone trzynaście i oba modele prawdopodobnie mają te same akumulatory. A tymczasem iPhone trzynaście ma działać o dwie i pół godziny dłużej od iPhone'a dwanaście, a z kolei iPhone trzynaście Pro ma działać zaledwie o jeden i pół godziny dłużej od iPhone'a dwanaście Pro. Kolejne nowości dotyczą oczywiście aparatu, no bo tak jak zwykle, jak mamy aparat zwykły, jak mamy aparat szeroki, to w iPhone'ach serii Pro, tak jak w poprzednich latach, dochodzi do tego właśnie aparat portretowy. No i powiedziano, że w tych iPhone'ach trzynaście Pro największą nowością, jeżeli chodzi o foto, będzie oczywiście ten tryb filmowy też, o którym mówiłem wcześniej, ale poza tym to będą właśnie zdjęcia makro, które będą realizowane prawdopodobnie za pomocą obiektywu szerokokątnego. Ta fotografia makro cieszy się coraz większym powodzeniem, a większość producentów rozwiązuje ten problem, dając po prostu dodatkowy obiektyw, który zazwyczaj jest bardzo kiepski. Apple na to zwrócił uwagę podczas konferencji, no i powiedziano, że oni podchodzą do tego inaczej i oni po prostu nie będą dawać dodatkowego obiektywu, tylko ich super aparaty i super szybkie procesory będą współdziałać, żeby to makro było jak najlepsze i będzie można nawet sfotografować właśnie kawałki liścia albo jakiś kawałek robaczka. Naprawdę już to będzie działać prawie że jak mikroskop. Tutaj oczywiście przesadzam, ale efekty jak zwykle pokazano na ekranie i wyglądały one naprawdę zacnie. No jeżeli chodzi o te iPhony trzynaście Pro, to mamy tutaj wszystkie już nowości, bo reszta to wiadomo, tak jak w iPhone'ach trzynaście, że mamy właśnie tego notcha, który jest zmniejszony, mamy jaśniejszy ekran, mamy większe akumulatory, o czym już mówiłem. I nie zmieniły się oczywiście względem zeszłego roku rozmiary, więc ten mini to będzie pięć przecinek cztery cala, iPhone trzynaście zwykły oraz iPhone trzynaście Pro to będzie pięć przecinek osiem cala, a iPhone trzynaście Pro Max to będzie sześć przecinek jeden cala bodajże, albo się mylę. No i co najważniejsze, nie zmieniają się także ceny tych nowych iPhone'ów, bo trzynaście mini będzie kosztowało trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, iPhone trzynaście cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, iPhone trzynaście Pro pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a iPhone trzynaście Pro Max pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc ceny wysokie, ale można powiedzieć, że uzasadnione. A osoby, które szukają opłacalnego smartfona, chcą mieć iPhone'a, to i tak kupią sobie iPhone'a dwanaście albo jedenaście, bo te modele nadal dają sobie radę, a te nowe no, są po to, żeby być po prostu top of the top pod względem wydajności, jakości i tak dalej, w sumie tak jak nas Apple przyzwyczaił. No i tutaj warto powiedzieć też, że te iPhony wszystkie będzie można zamawiać od piątku siedemnastego września, a do sklepów trafią w następny piątek, czyli dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W tym momencie zastanawiam się, czy o czymś jeszcze zapomniałem, ale chyba nie mogłem nie wspomnieć o tym, że tryb nocny dla fotografii będzie dostępny nie tylko w obiektywie głównym, ale też w tym szerokim, więc warto o tym pamiętać. To jest coś, co dotyczy wszystkich czterech iPhone'ów trzynaście. No a tak poza tym to już wszystko, co miałem Wam do powiedzenia na temat konferencji Apple'a oraz zaprezentowanych na niej produktów. Jak widać, mamy tutaj do czynienia no, z takim odświeżeniem bardziej oferty Apple'a, no bo iPad zwykły to jest iPad ten, który był tylko z nowym procesorem, można powiedzieć. iPad mini, najbardziej innowacyjny produkt, można powiedzieć, na tej konferencji, no to jest sprzęt, który jest takim małym tym iPadem Air z zeszłego roku. Do tego mamy Apple Watcha, który co prawda ma nowy design, ale spodziewaliśmy się większej rewolucji. Ma być bardziej odporny i tak dalej, ale nie jest to coś wielkiego. No i mamy też iPhony trzynaście oraz trzynaście Pro, które też są lepsze, no ale ponownie nie ma tutaj żadnej takiej rewolucyjnej różnicy, nie ma tutaj czegoś, dzięki czemu posiadacze iPhone'ów jedenaście czy dwanaście powinni się na te smartfony rzucić. Więc konferencja taka można by powiedzieć zwykła, najciekawszym jej elementem były naprawdę fantastyczne klipy reklamowe, które polecam Wam obejrzeć. No a poza tym, no to mamy tutaj do czynienia po prostu z Applem, więc jeżeli ktoś chce kupić sprzęt Apple'a, to go kupi, a jeżeli ktoś chce go hejtować, to będzie go hejtował, więc mimo że produkty nie są jakieś super, hiper, nie wiadomo jakie, no to cieszmy się, bo przez następne tygodnie albo miesiące my, fani technologii, będziemy mieli mnóstwo powodów do rozmów. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić nowe iPady, nowe iPhony, albo nie, Apple Watcha nie, bo go jeszcze nie ma dostępnego, no to nowe iPady albo nowe iPhony, to możecie już niebawem szukać ich na Allegro. Odpowiednie linki znajdą się w opisie tego filmu już niebawem. I to było wszystko, co miałem do powiedzenia dzisiaj. Do zobaczenia, widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach. Cześć!